Witam Cię serdecznie. Dzisiaj chciałabym nagrać dla Ciebie afirmacje spełnionego życia. Jeżeli e, chciałabyś, chciałbyś również transkrypt, czyli P D F właśnie tych afirmacji, to załączę pod spodem nagrania link do mojej strony, gdzie będziesz mógł czy mogła ściągnąć sobie właśnie tego P D F-a z afirmacjami spełnionego życia. Dzisiaj zajmiemy się nagraniem. Aby dodatkowo wzmocnić działanie afirmacji, możesz stosować również opukiwanie punktów meridianowych, jeżeli jesteś zapoznana, zapoznany właśnie z technikami wolności emocjonalnej E F T. Ja w tym nagraniu nie będę podawać punktów, będę tylko powtarzać afirmacje i zostawię Ci również chwilkę na to, abyś mógł, mogła te afirmacje po mnie powtórzyć. Jestem kreatywna. Jestem kreatywny. Lubię się rozwijać. Lubię uczyć się nowych rzeczy. Kocham zdobywać nowe umiejętności. Z odwagą podejmuję wyzwania. Pozwalam odejść niewspierającym przekonaniom. Życie mnie kocha. Życie chce, żebym miał, miała to, co najlepsze. Dbam o pewność siebie. Moje życie mnie cieszy. Świadomie stwarzam życie, które mnie zadowala. Każdego dnia następują we mnie pozytywne zmiany. Codziennie myślę o tym, co czyni mnie szczęśliwą, szczęśliwym.
Troszczę się o moje ciało. Troszczę się o mój umysł. Osiągam stan optymalnego zdrowia. Znajduję w sobie moc. Wykorzystuję ją w pozytywny sposób. Mam w sobie wewnętrzną mądrość, która codziennie mnie prowadzi. To ona wskazuje mi kierunek. Pozwala kochać siebie. Tworzę dla siebie pełne wsparcia i miłości okoliczności. Odnajduję w sobie siłę do zmiany. Jeśli czuję, że jest to niezbędne. Z każdym dniem coraz bardziej troszczę się i dbam o siebie. Do mojego życia przychodzi wszystko, czego potrzebuję w relacjach z innymi. Jestem wspierająca i otwarta. Jestem wspierający i otwarty. Mój stosunek do siebie jest życzliwy i pełen empatii. Jeżeli podobały Ci się te afirmacje, zachęcam Cię serdecznie do zostawienia komentarzu pod moim nagraniem. Dodatkowo, jeśli chcesz być na bieżąco ze wszystkimi nagraniami na moim kanale, to serdecznie zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału. Kliknij w dzwoneczek pod filmem i będziesz na bieżąco ze wszystkim, co tutaj teraz zamieszczam.